Wykoszona łąka. Piękny dzień na poszukiwania. Także zaczynamy poszukiwania <laughs> na takiej super łące. Tam w tym rejonie zawsze była wysoka trawa, bo rejon podmokły. Także idę tam i zobaczymy, co tam wyjdzie. Pierwsze dwa dołki <laughs> zacząłem od śmieci, ale trzeci dołek jest guzik. Tylko że nic na nim nie ma wytłoczone. Także jest wypukły. No i bez wzorów. A tak jak mówiłem, idę w tamtym kierunku. No i chyba mamy pierwszą monetę. Tylko jakiś pług ją chyba zahaczył. Jak kiedyś tu były pola. Spróbuję to oczyścić. No i niestety moneta to zajazd. <laughs> Już nic na niej nie widać. Ziemia jest podmokła, no to i monety będą zjedzone. Cóż tym razem wykopane? Ha. Polmos original. <laughs> Kolejna moneta, ale tym razem dwadzieścia groszy, czterdziesty dziewiąty. Na każdych poszukiwania <laughs> nie zabraknie łuski, gdzie tym razem łuska wyszła trochę już nadepnięto, ale wybita. No i widać oznaczenia. Co tym razem? Tym razem taka rzecz. Podejrzewam, od czego to może być, ale nie będę głośno mówił, <laughs> żeby mnie tu nie Zlinczowali ci, co się lepiej znają. Także moim zdaniem jest to fajny fant z tego pola, a ja szukam dalej. Aż zdjąłem rękawiczki, <laughs> bo wyszła moneta, ale jaki kurde stan. Jeden felik. tysiąc osiemset czterdziesty siódmy rok. Tu już trochę. Ale kurde, z tego roku taki piękny stan. Wy już tu pewnie zdjęcie widzicie. Niby ja ślepy jestem, ale kurde, <laughs> co tu można powiedzieć. Taki stan, że nawet go widzę, co tam jest. <laughs> A pod takim pięknym drzewem, <laughs> nawet dwoma, jest sygnał siedemdziesiąt siedem I D w tym miejscu. Dobra, kopniemy. Co to będzie? Tu jak wiadomo, gdzie są łąki, to jest ziemia twarda przez korzenie. A nawet łopaty nie idzie wbić. Trzeba się trochę, trochę trzeba namęczyć. Nie wiem, może już jest wykopane. Jest klamra od jakiegoś paska. O, może znawcy się znają, to powiedzą, od czego może być ta klamra. A tym razem pocisk z czarnoprochowca, jakich wiele się wykopuje na łące czy to w lesie. Jego wychodzi, można powiedzieć, mnóstwo. Teraz to super fant, guzik. Może w słońcu, o, będzie widać. Zrobię jeszcze fotkę.
Pokażę. A kurde, uszka nie ma. Ale tu jest jakiś kurde herb. No. Taki fant to cieszy. <laughs> Także żeby nie było, że no same fanty, takie super, bo kurde, o, był taki dołek, ale nawet dosyć głęboki. Był śmieciur, a już tyle śmieciurów wykopanych. Tubki, kapsle, a się szkło byle co, o, a to, to było właśnie w tym dołku. Przed chwilą był tu leśniczy z pieskiem, ale nawet nie podchodził popytać. Nie jest zainteresowany takimi sprawami jak poszukiwania. Coś kolejnego. Zaraz zerkniemy. O, kolejny śmieć. I takie węże. <laughs> Idzie do dołka. Śmiecia zabieramy. Kurde, normalnie złoto. A, złoto. Tak jak mówiłem, był leśniczy <laughs> z tym pieskiem, ale spacerował po tu łące. Czy chyba dołki pozakopywane. Bo chodził i sprawdzał, ale nie podszedł. Tym razem już kolejna łuska. Pada dołki, wiadomo. Zakopujemy, o, ugniatamy, że nawet nie widać. O, i można szukać dalej. Chyba będzie kolejna moneta zarośnięta. Kurde, to już jest fest obrośnięta ziemią. O, jeden fenol. Kurde, to jeszcze Adelfinio będzie chyba. Po jedyneczce widać. A druga strona to tak ziemią oblepiona, nie będę tego tam drapał, ale, ale widać, nie? O, może tak, tak, o, jest jeden fenik.
Tak jak mówiłem, że ta łąka nigdy nie była dostępna, bo to były takie kury, no, na metr, no może przesada, na metr, o tam widać, tu widać jak to było, zawsze tu było tego chaszcza tyle i dlatego tu się nie chodziło i teraz jak się wejdzie, to coś się tam znajduje, wiadomo, śmieciory też, ale i moneta jest. Fajne, fajne dwa fenigi, Cesarstwo Niemieckie. Kurde, może, może jeszcze coś tu wyjść fajniejszego. Jest i kolejny moniak z tego dołka, ale już nic na nim nie widać, bo nawet przez lupę patrzyłem. <laughs> Oj, przez lupę nic nie ma, można powiedzieć, zeżarta. <laughs> Co to wylazło? Jakiś element z drzwi. Bo widać, że tu miejsce na klucz. Jakieś stare. A, to już chyba rdza odleciała. <laughs> A tu takie żelastwo. Znowu jakiś duży sygnał, chyba klamra. Będzie. Tak. Taka kurde klamra do jakiegoś pasa, ale nie wiem, czy końskiego, czy to było co innego, ciężko powiedzieć. Tym razem łuska z pikelhauby, tylko zagięta. O, widać dziureczki, widać, no ale przydałoby się całą pikelhauba znaleźć, nie? <laughs> Dwa dołki, tu był jeden dołek, była łycha, ale zepsuto. Drugi dołek jest moneta. Kurde, jeden silbergrosz, ha! Ha! Dawno, dawno nie było silbergrosza. Kurde, jaki stan. O, tysiąc osiemset sześćdziesiąt cztery, jak się nie mylę. No. A. No, takie to znajdki cieszą. <laughs> Kurde. No, jest gitara. Kurde, ja już nie wiem, co mam powiedzieć, bo zawsze się ino śmieciory kopię. A tym razem najpierw myślałem takie aluminiowe, jak to wyszło, ale jest sreberko. I znów łucha, o, no już rozwalona, wybita. No nic, będzie na złom. Wysoki sygnał dziewięćdziesiąt trzy I D. Byle to nie był polmos. <laughs> Ale kurde, może być coś fajnego. Obrączka. <laughs> Ale kurde, e, jakiś, jakiś ring. Do czego to mogło być, nie wiadomo. Wysoki sygnał, bo podejrzewam miedziane. O i dlatego. Znów ten sam sygnał. Tym razem dziewięćdziesiąt cztery, taki wysoki sygnał. Tu coś już wystaje. No to nie wiem, to jakaś rurka. Będziemy odpakować. O, o kurde. O kurde. Pierścionek. Co to za pierścień? I co to za brylanty, kurde. Zaraz to sprawdzimy. Chyba punce tam jakieś są. Ale to będzie srebro chyba. <laughs> Dlatego taki wysoki sygnał. Zaraz będziemy to sprawdzać. Także wyczyszczone. Próba osiemset. No to sreberko, kurde, już drugie dzisiaj. Pierwsze to było silver grosz, ale kurde, to, to to najbardziej cieszy. Są tam osiemset jeszcze coś tam wybite obok. Może uda się zrobić zdjęcie. To tu zaraz wrzucę, kurde. Ha, normalnie Ale fajnie, kurde, no. A, tym razem taki kawał ołowiu. Ale to jest, kurde, taka bryła. Ciekawe, co to z tego było. <laughs> Albo do czego służyło. Trochę waży. Kolejny. Niby na polmos, ale warto zobaczyć. Nie. Będzie jakaś rurka. Zaraz to oklepimy. No. Będzie mosiądz albo miedź. Miedziane chyba. A. I trochę waży. No ale kurde, to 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 stara rura do wody może. Nie? A, znowu coś wylazło. Ale to jest łebek <laughs> od czegoś. Nie, pocisk. Ile taki splaszczony. No, coś trafił. dziewięćdziesiąt I D. W tym miejscu kolejny wysoki sygnał do kopania. Moneta. <laughs> Kurde, no. Ale jest złotówa. No. sześćdziesiąty szósty. A, a mogło być znowu coś lepszego. Jest kolejny pierścionek, <laughs> ale plaskaty, no i już odpustowy. Nawet już tam chyba nic nie ma. Bo tu nieraz są jakieś napisy, czy wzory, czy coś. I D siedemdziesiąt. No, tym razem drut. A, i tyle. No, ktoś płakał. Może nie nad tym, że polmos, ale że mu się poczaskała. <laughs> Ale orzeł fajny. Orzeł fajny. Bielsko-Biała, tysiąc osiemset dwadzieścia siedem.
Guzik! I D osiemdziesiąt osiem. Ech, guzik. Guzik, gaciak, kurde. No, ale jest <laughs> fant, nie? Jak to mówią. Dosyć głębokawy dołek, bo około dwudziestu centymetrów. I co jest plomba. Na dole jest trzynastka, a u góry nie wiem W, a druga strona, no coś ta, orzeł jest, kurde no. Jest orzeł. Spróbuję zrobić zdjęcie i wrzucę tego orła. I jest moneta. Mrówki łażą, ale jest orzeł. To pewnie będzie jakieś czterdziestego dziewiątego. Tak podejrzewam. Ale już zjedzona totalnie. Znowu moneta. Podejrzewam Adolfinio, bo to będzie Adolfinio. Ja, tu widać już tego ich orła <laughs> z wiatrakiem, a tu jest zażarte. Tak, ludziska, będę kończył. Ach, kurwa, a szkoda, nie? Taka pięk-, piękna łąka wykoszona. Ale są jeszcze inne obowiązki. Muszę zmykać do domu. Pokażę. Śmieci nie będę już pokazywał, tu już takie z grubsza. Może takie trochę fajniejsze fanty, łuski, pocisk. To niech potwierdzi ktoś, z czego to może być. A z tych lepszych to wiadomo, jedno sreberko.
Drugie sreberko, no i to, co było widać wcześniej, o taki guzik, taki stary pierścionek odpustowy. Oj, co tam były jakieś, a plomba jeszcze była taka fajna z orłem. Mm, zdjęcie już widzieliście. No i tam jakieś fenigi, grosze P R L-owskie, guziczki. O, o, tu jeszcze fajny Feniks, Ajdemunce, pruski. Wyszedł. Cała torba śmieci. Jeszcze jest klamerka, no i tyle. Ach. Także, tak jak mówiłem, kończę i do kolejnego razu. Siemanko.